Cześć! Czy potrafisz odróżnić zwykłe przeziębienie od grypy? I jak rozpoznać, kiedy infekcja wywołana jest przez wirus, a kiedy możemy zastosować antybiotyk, żeby zwalczyć bakterie, jak na przykład przy anginie? Dzisiaj porównamy sobie te trzy stany, żeby uniknąć często stosowania niepotrzebnych leków i w porę zauważyć, że powinniśmy udać się do lekarza. Na początek odróżnijmy infekcję bakteryjną, jaką jest angina czy zapalenie płuc, od infekcji wirusowej, którą jest na przykład przeziębienie czy grypa. Co wskazuje na infekcję bakteryjną? Objawy trwają zwykle powyżej dziesięciu dni lub występuje ich nagłe zaostrzenie po pięciu do sześciu dniach. Mamy gorączkę powyżej trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza. Mamy powiększone węzły chłonne szyi. Często podejrzeniem anginy może być wysięg na migdałkach lub ich obrzęk oraz zwykle towarzyszy nam kaszel. Natomiast pogorszenie samopoczucia wywołane przez wirusy trwa zwykle siedem do jedenastu dni i zwykle ustępuje samoistnie. Niestety może trwać dłużej u osób palących lub u osób cierpiących na choroby płuc, na przykład astma. Okej, potrafimy już odróżnić infekcję bakteryjną od wirusowej, natomiast co w przypadku przeziębienia i grypy? Oba ustrojstwa wywołane są przez wirusy. Po pierwsze, początek choroby. Przy przeziębieniu objawy poprzedzone są kilkudniowym złym samopoczuciem, natomiast w przypadku grypy objawy pojawiają się nagle i ostro. Po drugie, gorączka. Gorączka i dreszcze występują bardzo rzadko w przypadku przeziębienia, natomiast są częste podczas grypy, a u małych dzieci mogą też objawiać się drgawkami i majaczeniem. Po trzecie, katar i ból gardła. W przeziębieniu katar występuje często, na początku wodnisty, później gęstniejący i do tego silny ból gardła. Natomiast w przypadku grypy katar występuje rzadko, a ból gardła jest stosunkowo słaby. Po czwarte, ból głowy i mięśni. Podczas przeziębienia występuje rzadko lub jest słaby, a w grypie przeciwnie, jest bardzo silny. Odróżnianie tych infekcji jest bardzo ważne. O ile w przypadku przeziębienia powikłania występują rzadko i są niegroźne, tak w przypadku grypy może być to zapalenie oskrzeli, płuc, zatok, a nawet ucha środkowego, co już nie jest przyjemnym doznaniem. Dlatego, jeżeli lekarz zalecił nam, abyśmy zostali w łóżku i do końca wyleczyli chorobę, posłuchajmy dobrych rad i postarajmy się odpoczywać na tyle, ile to możliwe i pamiętajmy o odpowiednim nawodnieniu organizmu.
Pamiętajmy również, że przy infekcjach wirusowych nie ma sensu stosować antybiotyk, który zwalcza bakterie, a nie wirusy. Jeśli lekarz nie przepisał nam recepty na antybiotyk, to widocznie nie jest on do niczego potrzebny, a już tym bardziej nie stosujmy antybiotyków na własną rękę. Po więcej informacji odsyłam Was do artykułu na GdziePoLek, w którym znajdziecie imponującą listę preparatów stosowanych w leczeniu infekcji. Natomiast ja zapraszam Was do subskrybowania kanału i do zobaczenia w kolejnych filmach.